Dzień dobry, witam was ze słonecznej Kalifornii. U was jest godzina 12:05 chyba. A u mnie jest 18:04, ale to nieważne. Dzisiaj zrobimy teścik na prawko jazdy. Tak jak to było w kwietniu albo w maju. Nie, nie będę wać, darmowe. Dziękuję. No, ale tu przycisk, dobra, mamy tak. Jedziemy z tym, nieważne. Start. Czy ten znak ostrzega, że zbliżasz się do skrzyżowania z wlotem drogi jednokierunkowej? Nie, bo będzie... No właśnie, o ten znak mi chodziło. Robiłem ten test, kurde. Nieważne. Czy w tej chyba... Albo nie, nie wiem. Czy w tej sytuacji jestem informowany, że poruszasz się drogą jednokierunkową? Jak najbardziej nie. Gdzież to jest? Nakaz jazdy prosto. Mam nadzieję. <laughs> O. Tu. Tak, jak najbardziej. Nie, nie wiem. Nie, niekoniecznie. Ja bym powiedział, że nie. Czy w tej sytuacji należy zatrzymać się przed widoczną linią bezwzględnego zatrzymania stop? Nie, nie, nie. Nie, czy w tej sytuacji migdał zakazuje ci wjazdu na przejazd tramwajowy? Nie, gdyż nie. Zamierzasz na wprost, czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Nie widziałem znaku. Więc dam, że nie. Znaczy tak. Tak. Tak, no. Czy zbliżam się do drogi z pierwszeństwem? No chyba nie. Bo jestem na drodze z pierwszeństwem. Więc chyba się nie zbliżam, nie? Bo już tam nie jestem. No, cały czas jestem zbliżony, dam, że nie. Czy mogę przejechać przed pojazdem szynowym? Tu nie ma. Ale podwozie też było złe. Tak, bo miałem zielone światło, tak mi się wydaje. Czy taka postawa policjanta oznacza, że masz skręto prawo w prawo, <laughs> że masz prawo skręcić w prawo? To mnie najbardziej, nie lubię tego, ale dam, że tak. Dobra. Czy chcąc wysadzić pasażera, masz prawo zatrzymać pojazd w którym się teraz znajdujesz? Tak, nieważne, tak mi się wydaje, że tutaj mogę. Czy zmieniając nieznaczny tor jazdy pojazdu w obrębie dotychczas zajmowanego pasa ruchu masz obowiązek sygnalizować to wcześniej kierunkowskazem? Nie. Czy mam prawo kontynuować wyprzedzanie w tej sytuacji? Oczywiście. Absolutnie nie, gdyż jest przejście dla pieszych. Chyba że coś to zmienia, gdy jest zielone światło, ale mam nadzieję, że nie. Czy podczas manewru wymijania należy zawsze zachować szczególną ostrożność? A co to jest manewr wymijania? Aha.
Nie, nie sądzę. Zawsze. Czy w czasie jazdy w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza spowodowanych mgłą w pojeździe silnikowym mogą być włączone tylko światła przeciemkowe przednie? Nie mam pojęcia, ale dam, że tak. Czy w tej sytuacji mam zachować obowiązek szczególnej ostrożności? Nie wydaje mi się. Czy w tej sytuacji mam obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który zamierza wejść na jezdnię? A on tu idzie. Nie mam, bo nie ma pasów. Czy w tej sytuacji powstrzymanie się od wyprzedzania rowerzysty jest prawidłowe? To chyba nie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Tam w prawej już wcześniej wam dam ten film z tamtym testem. I zobaczcie, jak mi poszło wtedy. W tej sytuacji mam obowiązek zatrzymać zawsze pojazd przed pojazdem kolejowym? Nie, nie zawsze. Znaczy, zawsze? Nie. Czyli dobrze mam. Nie ma obowiązku. Czy mam obowiązek zmniejszyć prędkość? Tak, bo za szybko jadę. Chyba nie. Na pewno nie mogę przyspieszyć, ale zmniejszyć prędkości to nie mam obowiązku raczej. Kierujesz samochodem z jaką maksymalnie przypuszczoną prędkością mogę jechać. I obszar niezabudowany i dwa pasy to 100 km. Chyba. I ABS ułatwia zmianę torów jazdy w czasie hamowania. Tak. Poruszam się autostradą i zamierzam ją opuścić. Po wjeździe na początek pasa wyłączenia będę hamował. Jakie jest ryzyko poślizgu podczas pojazdu, podczas jazdy w czasie deszczu? <laughs> Największy w początkowej fazie deszczu. Jaki jest cel stosowania układu ASR w samochodzie? Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas poruszania, uruchamiania. <laughs> Jaka pozycja za kierownicą umożliwi zmniejszenie efektu tak zwanego martwego pola w lusterkach występującego w czasie obserwacji drogi? Dynamiczna, w zależności od sytuacji odchylania tułowia i głowy od jadę z prędkością 90 km na h. Jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? Rzecz analiza. Na środku jeździsz z częściowym przekroczeniem widocznej części. Nie, bo wjadę na tor tamten. Przy linii rozdzielczym pasy ruchu na prawej połowie nie, przy prawej krawędzi jest. O, chyba. Jakie jest cel stosowania systemu ABS w samochodzie? Znowu to? No to tak. Zapobieganie utracie stabilności, zapewnianie kierowalności pojazdu podczas jego hamowania. Używanie pojazdu w sposób powodujący uciążliwości związane z nadmiernym hałasem jest właśnie, czy zabronione tylko w obszarze zabudowanym, czy zabronione tamże w obszarze zabudowanym. Jaki może być objaw pęknięcia przewodu hamulcowego? Niewielki lub brak przewodu pęknięcia to chyba tak, nie? No. To należy stosować do opatrzenia silnie krwawiących ran. Włącznie gazu.
Czy apteczka w razie pomocy z obowiązkowej? Nie. Ale warto ją mieć. Nie, kurczego. Co tu się stanęło? Daj mi odpowiedzi moje. Co miałem źle? Czy w tej sytuacji masz... Aha. No to czyli tu nie mogę. Znaczy, tak jak mówię, no. Czy w czasie jazdy w warunkach zmieszczonych przez... Nie. Nie mogę, nie, włączenie nie zwalnia z konieczności światła pojazdu. O, mogą być włączone tylko światła przeciwbiegowe. No dobra. Inne też muszą być. Dobre, dobre. Tak, widoczny znak poziomy. Linia podwójna ciąga rozdziela pasy ruchu. Cholera. O, używanie pojazdu. O, jest wszędzie zabronione. Dobra, dobra, to warto fajnie wiedzieć. <laughs> Ten włącznie opatrunek uciskowy z gazy lub bandaża. No, prawie się udało. Widzimy się w następnym odcinku, który będzie już jakiś tam z Teska albo z czegoś. A dzisiaj taki leci sobie szybciutki materialik. <laughs> No, a pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie. Do zobaczenia na live może albo na czymś innym. Wpadajcie na Instagrama, Google, bo link macie w opisie. I trzymajcie się cieplejko. Narka, narka, yo, yo. Do zobaczenia, do usłyszenia.